Halo, halo moi drodzy, witam z powrotem. dziewięć trzy, tak się skończyła pierwsza połówka w pojedynku N R G Fnatic na pierwszej mapie wielkiego finału Valorant Champions Paris. I co mogę powiedzieć, Fnatic lekko rozczarowało po tej pierwszej połówce, ale też się nie oszukujmy, Corrode, strona atakująca, jest to mapa jednak bardzo sprzyjająca drużynie, która aktu-, aktualnie się broni, więc uważam, że trzy rundy jest słabo, ale nie jest aż tak źle. Jakieś tam cztery pięć rund byłoby super, ale trzy rundy przynajmniej jeszcze jest jakiś zapas rund, żeby z tym grać. Mm. Myślę, że w sumie to już sobie możemy przechodzić od razu do, tej, do, do tego materiału, jakby nie ma co,
Pistol. It's been one since. This is N R G looking unfazed, unbothered, really untouchable.
nie ma chyba tutaj już nic więcej do powiedzenia. Jeżeli chodzi o kompozycję, to wydawało mi się, że Fnatic właśnie, jeżeli ma już gdzieś zagrać lepiej, to wydaje mi się, że właśnie Def, właśnie Def, czy co, że to jest ten, jest ta Vyse, jest ten, jest ta Viper, które będą wymuszać dosyć sporą reakcję od N R G, tak szczerze. Mm, szczególnie właśnie, żeby baitować ten util od Vyse, bo jeżeli ten util Vyse nie zostanie zbejtowany, no to akurat Fnatic będzie miał dosyć prostą drogę, prostą dedukcję, na jakiej części mapy grać. Na, na razie widzimy, że N R G podchodzi w pierwszy w sumie kontakt do, do A.
Let's see if this continues this way. Starting with the pistol, Ghosts across the board for Fnatic. Over on the other side, a couple of sheriffs here and there.
Czy będzie przybicie elbow?
And it's simplistic in the start. Directed approach.
Ok, jest przybicie elbow, ja to szanuję.
Now,
Ja to szanuję, bo jest to pewnego rodzaju różnica, przynajmniej inaczej, Fnatic również chciał przebijać elbow na tej mapie, co ja ba-, uważam, że to jest bardzo dobry krok, tylko że oni mają narzędzia, żeby to zrobić. Mają blinda, no także sam blind już wystarczy. Fnatic za bardzo żadnego utila, żeby to zrobić nie miał, albo musieliby spalić tego bardzo, bardzo dużo, żeby przejść tylko przez sam ten fragment tutaj. A tutaj co, Waylay po prostu się daszuje, czego Kajak jako Yoru za bardzo nie mógł zrobić. Bo wiadomo, jeżeli on by użył tutaj T P K, no to nie ma T P K, żeby uciec, więc byłby free killem. Waylay może to zrobić, bo nie ma zawsze cofnięcia się w czasie. Jest ten blind, który tutaj czyści bardzo dużo terenu, więc naprawdę jeżeli chodzi o N R G i ich podejście pod A, mają lepsze troszkę niż Fnatic.
Crashies.
A teraz ten wall bardzo ładnie zatrzymał, w sumie podzielił teraz team.
Yeah, it's a really fine match on the back of that.
Aczkolwiek nie wiem, czy to było specjalnie, czy nie, ale Fnatic jest w beznadziejnej sytuacji. Dlaczego? Mimo tego, że niby Vyse odcięła trójkę zawodników w mainie, że tam w sumie no, no dwójkę, tak? No ale nie mogę powiedzieć, że Viper jest na lurku. Sami się trochę zamknęli w sajcie. Bo była szansa, że N R G po prostu by biegło sobie elbow, przejęli site i tyle. Ale przez to, że dwójka zawodników pobiegła już elbow, są na sajcie, a ci dopiero wychodzą z maina, to zawodnicy Fnatic, którzy są teraz w tej okolicy A-Linka, są totalnie po prostu zamknięci.
Są zamykani z dwóch stron. Więc mówię, nie wiem, czy to było planowane, czy nie, ale wyszło to bardzo, bardzo niefortunnie na, dla
But everything's already.
There's so many bodies on this side here.
Fnatic.
Mada comes out swinging.
O, siema Pioxel.
N R G once again sending a potent message here.
Jeszcze, że się załapał.
There is no fear on this side.
Kto wygrał? A chcesz, żebym ci spoilerował?
There is no respect to be given. It has to be earned.
Znaczy pewnie ci zaraz internet zaspoileruje, no.
And brawk right now is just outrageously good.
I mean, they know that a player has passed, and it's just, it's so quick.
A tak szczerze, jeżeli chcesz, to sobie to śmiało sam obejrzyj te, te meczyki.
N R G just can't even stop it to hard clear out.
Zabawne były.
They are just bulldozing their way through.
Dosyć krótkie.
Crashies and Alpha are just caught completely off guard by this.
Dosyć krótkie, patrząc po wynikach.
Man, I gotta say as well, N R G are gunners. They're doing this to like
No dobra.
Crashies has got to come off.
Tego zapomniałem powiedzieć, ale to było takie w miarę obvious, że jeżeli Fnatic chce wrócić jeszcze do tej gry z wyniku dziewięć trzy, no potrzebują pistolki, nie? Potrzebują pistolki, bo teraz matematycznie, jeżeli N R G wygra swoje anty-eko, będzie tutaj jedenaście trzy. Więc wtedy N R G wygrywa jedną rundę, ma dwanaście punktów i potem wygrać dwa, mieć dwanaście rund wygranych. Mając duży zapas rund, tak? Bo jak tutaj jest trójka, to wątpię, że tutaj by jakoś doszło do nagle skrócenia wyniku do na przykład, nie wiem, dwanaście jedenaście. Wystarczy poczekać na tę jedną rundę, gdzie będzie pięć ultów dostępnych do użycia i już jest koniec meczu. Przynajmniej tak powinno być, tak? Że jeżeli enemy mają pięć ultów do użycia, to my nie mamy szans wygrać tej rundy. Ale oceniając zakupy, N R G w sumie ryzykuje. W sumie ryzykuje, ponieważ idą na trzy dwa i kupują dwie bronie dosyć dużego kalibru, gdzie ani Mada, ani Brawk nie mają full capów, więc pistolety, tak samo zresztą jak N R G zrobiło na swojej rundzie Eco, są dla nich niebezpieczne, bo sam head z klasyka zadaje siedemdziesiąt sześć obrażeń bodajże. Więc strzał w głowę, parę strzałów w ciało i już cię po prostu, hopie, nie ma. Grają też na dwa pistolety. Powiedzmy tak, buy trzy dwa ma swoje plusy i ma swoje minusy. Minusy są takie, że jest to dosyć ryzykowny buy. Głównie właśnie przez to, że masz tutaj dużo pistoletów, masz tutaj dużo light kevów. Ale jeżeli taką rundę wygrasz, tracąc maksymalnie te dwie osoby, tak? Potem tutaj mamy ten podział, tracisz maksymalnie te dwie osoby. Wtedy twój bonus round, czyli w tym momencie byłaby to runda numer piętnaście, czyli runda, którą grasz ze swoim wyposażeniem, które ci zostało z poprzedniej rundy, jest znacznie, znacznie lepszy niż taki typowy po prostu bonus round. Dlaczego? Ponieważ masz wtedy zachowane tutaj broń, a przez to, że te osoby nie kupiły, to zawsze ktoś w tym będzie miał kasę, żeby po prostu tym osobom kupić jakąś lepszą broń, still zachowując kasę na rundę jeszcze następną, czyli w tym przypadku rundę szesnastą.
Więc jest to bardzo fajne B, ja to bardzo lubię, aczkolwiek trzeba sobie zwrócić uwagę z tego, że jest to dosyć ryzykowne. Jedna z rzeczy, którą ja, mi się nie podoba, to po prostu, że te dwa najważniejsze guny, jeżeli Fnatic by przejęło któryś z tych gunów, tak, załóżmy, że Fnatic po prostu przejmuje tego Fantoma albo tego Odyna, N R G za bardzo nie ma jak, jak, jak z tym walczyć, no co, Stinger? Sheriff? Ghost? Dlatego uważam, że zawsze te osoby, które mają te lepsze guny, powinny również mieć full keva. I po to gramy w Valorant, po to to jest gra drużynowa, że wy się po prostu możecie podzielić. Na przykład taki Mada sobie kupuje full keva, taki Ethan mu kupuje Fantoma i wtedy macie Madę na dueliście, która ma full keva i która ma Fantoma. Więc szansa, że on zginie od takiego klasyka losowego, jest znacznie mniejsza. Jeżeli chodzi o Fnatic, to co, tutaj dokupiony util, bardzo fajnie. Kaajak kupuje szeryfa, no bo już flasha ma, już flasha ma, więc to mu wystarczy. Klon akurat, patrząc na team comp zawodników N R G, nie jest jakimś nie wiadomo jakim premium towarem, ale Fer nie kupuje nic, to jest zabawne, ponieważ nie kupuje ani utila, ani nie kupuje pistoletu, gdzie mógłby kupić albo to, albo to, nie kupuje nic. Według mnie troszkę błąd. Um, Chronicle... Chronicle wydaje jakimś cudem pięćset, ale ma tylko molly.
I
Arguably one of his best series
Okej, zgłupiałem. Mm, aha, bo gdzieś on rzucił orba, czy... Nie, nie mam pojęcia. Także nie mam pojęcia. I Boaster nie kupuje nic. No to jest sensowne, w sensie jego ta gwiazdka to jest za darmo. Więc gdyby kupił kolejne, no to wtedy by już jakby marnował to, że tutaj ma tę gwiazdkę, która właśnie mu się odnawia za darmo. Inaczej, tę gwiazdkę sobie mógłby użyć. Jeżeli nie chciałby ich marnować, nie chciałby marnować tych stu pięćdziesięciu, które, czy tam stu, już nie będę ile kosztują gwiazdki Astry, no to nie mógłby w ogóle z nich korzystać, więc nie kupowanie, nie kupowanie ża-, żadnej, granie z tym darmowym smokiem, czy tam gwiazdką, którą my dostajemy na początku rundy, imo jest najbardziej ekonomiczną opcją.
ever.
round two, it's already here.
Właśnie nie wiem, czy wygrali.
It's here.
Dobrze, że mówisz.
Off we go. Mada flying in.
Aha. I Mada tak skraca dystans, tak bardzo odbiega od swoich teammateów właśnie z tym light kevem, tak? No big cojones, jak to się mówi.
And there's no stopping.
Big cojones.
Look at this. They're so confident.
No i pokarało. W skrócie Kajak strzelił nagle jakieś dwa heady. Dlaczego? Bo mógł i dlaczego ich zabija? Bo mieli wszyscy light kevy. Znaczy akurat może som nie miał, nie? Ale... Znaczy też nie wiem, czy Szery by ich tutaj prosto ich nie poskładał, ale...
And that's what you get though. Kaajak.
Brings them back down to earth.
Dobra, jest cztery na trzy.
They're so confident. And
cztery na trzy. Spike leży, bronie leżą.
that's what you get, though. Kaajak back down to earth.
Więc to nie jest teraz trochę overhit, co tutaj planuje zrobić Fnatic?
Playing on that corner, joined by Alpha, trying to take the fight to N R G, but back down to earth.
Kijowy flash. Beznadziejny flash. To jest flash, od którego zawodnicy N R G mają mnóstwo czasu, żeby się odwrócić i jeszcze zawodnikom Fnatic ten flash po prostu przeszkadza, bo oni się muszą przed, przed nim schować. Muszą się od niego odwrócić.
Playing on that corner, joined by Alpha, trying to take the fight to N R G.
I żeby pokazać, o co mi chodzi.
Brings them back down to earth.
Ogólnie Kajakowi powinno zależeć na tym, żeby pikować przy tej ścianie. Ponieważ matematycznie to, jak działają te, teraz kąty, to jest ściana, to jest kąt, który kto jest bliżej widoczny pierwszy. Więc ogólnie każdej ze stron, czyli i N R G, i Fnatic, który jest w sajcie, powinno zależeć na tym, żeby pikować jak najdalej od tego walla. Ale przez to, że Kajak puścił takiego useless flasha, i Alfajer, i Kajak muszą tę ścianę przytulić, żeby tego flasha nie dostać. Więc oni, pikując teraz stąd, są widoczni przez zawodników N R G pierwsi. Pierwsi widzi N R G, dopiero potem wychodząc Fnatic widzi zawodników N R G.
Playing on that corner, joined by Alpha, trying to take the fight to N R G, but
Więc nie dość, że flash useless, łatwo się od niego odwrócić, to jeszcze bardzo tutaj strollował jakiekolwiek momentum, które Fnatic mogło mieć w tej
not gonna win against that gun.
N R G up to eleven in the blink of an eye.
sytuacji. Plus nie jestem, nie wiem, czy jestem super fanem pikowania w sytuacji cztery na trzy, kiedy Spike sobie leżał na ziemi.
Fnatic with very few positives again to string together. Under the flag, five and two here.
Oczywiście N R G by, by go w miarę łatwo mogło podnieść.
Yeah, it's just... Oh, oh, well, okay.
Uff.
There's your positive.
Take some of that.
A still mogliśmy się po prostu bronić w sajcie. Mogliśmy po prostu tutaj dalej tak stać, tak w te, w te trzy cztery osoby, ile tam było już nieważne. Po prostu holdować, jeżeli N R G się wycofa, to my po prostu bierzemy te dwa guny, które tutaj zgarnęliśmy.
It's just... Oh, oh, well, okay. There's your positive.
Albo gun i pistolet, nie wiem co tam są, są miał akurat.
Take some of that. Need a bit more, but you'll take it.
But yeah, I mean, N R G just riding the wave of confidence, of, I mean, just absolute
No i co? jedenaście trzy, czyli teraz już matematycznie żadnej rundy Fnatic no nie może sobie pozwolić przegrać, tak? Bo jeżeli teraz przegramy jakąkolwiek jedną rundę, no to potem po prostu N R G może zagrać na, na pięć ultów. Już będzie raczej koniec tego spotkania, więc Fnatic musi to wygrać za wszelką cenę. No i widać, że jeżeli chodzi o zakupy, to nie oszczędzają. Wyzerowali się, nawet dwa Odyny są kupione. Trzy Odyny na dziesięć osób to jest jakaś <laughs> zabawna sprawa.
trust in each other as well. Nobody's letting their foot off the gas. They are moving as a death ball.
Mada bardzo szybko przebija tego mida.
Fnatic trying to stand against it, trying to play out from connector.
I trzeba przyznać, że N R G, będąc w tym miejscu w siedem sekund, no trzeba przyznać, że nieźle. Przeważnie Fnatic, żeby znaleźć się w tym miejscu, to, to zajmowało jakieś trzydzieści sekund.
But Mada doesn't care. Just straight up has a goal in
Oj, Boaster.
Fnatic trying to stand against it, trying to play out from connector, but Mada doesn't care. Just straight up has a
Czy Chronicle nie wiem, nie powiedział Boasterowi, że przebili mida?
goal in. Fnatic trying to stand against it, trying to play out from connector, but Mada doesn't care. Just straight
Nie wiem, to brzmi, jak Boaster chciał tutaj podejść, żeby baitować dla Chronicla, ale się nie spodziewał, że oni już będą aż tak blisko. Tylko tak to mogę skomentować, tak szczerze. Nie wiem, co w tym momencie tutaj Boaster planuje, no ale to wyszło tragicznie.
up has a goal in mind, and he catches Boaster.
Jeszcze Chronicle się sprzedał, przynajmniej mógł tego baita wykorzystać. Mógł tego baita wykorzystać, tak? No bo skoro Boaster tutaj się wychylił na nożu, to właśnie dlatego ja jakby zasugerowałem, że tutaj po prostu Chronicle może nie dał info, czy coś, czy może Boaster źle coś zrozumiał. Bo normalnie, gdyby ktoś tutaj był, albo w tym terenie, to Boaster by dostał info, że siema puszują mida na hardo. Więc on by nigdy tutaj nie spikował. Spikował tutaj, to znaczy, że tego info nie, nie, nie miał kto dać. Więc tak mi się wydaje, że byłaby nawet spora szansa, żeby po prostu tych pozycji na close nie sprawdzili zawodnicy N R G. Po prostu by się nie spodziewali, że ktoś tutaj może stać i nie dać info Boasterowi w takiej sytuacji.
Completely unawares. Chrom's in the corner. It is a massacre.
Dobra, przynajmniej Kajak jakiś tutaj kill.
And Fnatic looking absolutely flustered here.
To jest trzy na cztery na niekorzyść Fnatic.
Spike is still down over towards bottom mid here, and they're not gonna spot it though, is the issue.
Puszcza klona. Ale widzi, widział lufę Kajaka.
They have no idea.
Skuba could get the backstab on this.
Ale Spike się zgubił.
I think Scuba
Oj, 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 Spike się zgubił.
got Stinger, so what do you
Niby N R G ma B-side, ale na B-side nie ma Spike'a.
Alpha's looking this way.
How long?
Oh, now they're not. Now they're not.
Scuba, you don't get two with the Stinger.
They think the spike's already in sight.
There's no way, there's no way you think this. And Mada's coming back out just to make sure, just to check, just to make certain.
Ale zaraz ktoś się zdziwi. Pytanie, czy to się zdziwi Fnatic, czy to się...
Good kill from Crashies.
Ładny shot Crashiego.
<laughs> The hit and run. They know there's another player there.
Okej, Skuba w tym momencie nie zwiffował, raz mu się zdarzyło w takiej sytuacji useless flash od Ethana.
Maybe even expecting Kaajak nearby. Doubling down, do you go back to face Alpha? Oh, there's another player there. Maybe even expecting Kaajak nearby.
W zasadzie nie wiem czemu. Jakby Skuba powinien przekazać informację, tak, że jakby tutaj widział dwóch chyba zawodników, widział czy słyszał? Zaraz sobie to zobaczymy.
Coming back out just to make sure, just to check, just to make certain.
Nie, Madawi nawet widział dwóch zawodników.
Good kill from Crashies, but Skuba.
Więc no co, co szkodziło, żeby po prostu się zebrać tutaj dwójką, spuszczać tego maina i po prostu tutaj na, na plecach powrotu pilnuje Skuba.
<laughs> The hit and run.
Tutaj Ethan się bardzo mocno podpalił.
They know there's another player there. Maybe even expecting Kaajak
Są nawet nie był blisko. To jest bardzo duży spacing od zawodników teraz N R G.
nearby. Doubling down, do you go back to face Alpha? Any day of the week he's
To, to było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Imo, kto wygrał ten pojedynek, czyli teraz wygrał Son, to Imo to, była, to był kill na, na wygranie tej rundy.
still nasty, but Som standing on the site here, securing it, but Kaajak a chance.
Dobra, ale Kajak.
Need another two K from Kaajak.
He's got oh, <laughs> he's got nothing.
Jego pozycja raczej nieznana, ale
Bring it, but Kaajak a chance.
tutaj lekki błąd od strony Kajaka.
Need another two K from Kaajak.
Son go widział znacznie wcześniej, przez to, że znowu po prostu Kajak pikował bliżej ściany.
He's got Oh, <laughs> he's got nothing. N R G.
No to są tak szczerze chyba uratowało troch, troszkę ten mecz teraz.
Have a destiny, it seems like twelve to three.
Bo jest dwanaście trzy.
Most commanding performance
N R G teraz może przegrać sobie trzy, cztery, pięć rund z rzędu.
ever seen.
Yeah, and we were discussing it ahead of this series started. It's like, yeah, how many times have Fnatic lost to a team twice? It's fiddling. It's just that the rightfully
No to chcę sobie teraz zobaczyć, ile właśnie. Tak. Trzy orby. Trzy orby, dwa orby. No akurat Skuba dużo brakuje. Ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli w najgorszej sytuacji sześć rund z rzędu N R G musiałby przegrać, żeby mieć wszystkie te ulty. Tak szczerze, mogą sobie na, na to pozwolić. Mogliby. Nie mówię, że nie mają teraz grać po to, żeby wygrać, tak?
be here.
Ale mówię, że gdyby po prostu mi nie szło, to za sześć rund prawdopodobnie, najpóźniej za sześć rund, i tak ten mecz wygrają, będą mieli pięć ultów.
It's just that the value of that game paying dividends for N R G. We're about to make another statement
Lekka to jest zmiana tempa od N R G, co jest fajną rzeczą, bo na razie N R G grał dosyć agresywnie. Teraz troszkę tro-, grają default, holdują.
in this opening map versus Fnatic.
Liczą teraz na jakiś właśnie może błąd od Fnatic, że Fnatic się przygotuje właśnie na ich push.
Regardless of outcome almost.
That is irrelevant almost at this point.
Yeah.
At twelve to three, we know that Fnatic can do, you know, comebacks and all of this, but N R G, man, this is something different.
A to jest zmiana tempa.
Spam.
Sis tak szczerze troszkę poniósł od Crashiego moim zdaniem.
Yeah, trying to find a spam. So I've seen N R G really slow down here.
Nawet gdyby ktoś tam był, to ten Sis nic by nie zrobił.
The respect shown, the possibility of the purchase, but I mean, Fnatic, it's hideous to say the least.
Dobra, na sprawdzenie A-main.
Flaky buy, man.
Mm. To jest trochę bolączka teraz zawodników Fnatic. Wszyscy są na bardzo defensywnych pozycjach. Fnatic nie ma informacji ani o B-mainie, ani o midzie, ani o A-mainie, tylko tutaj wiedzą, że Sowa dronował. To jest cała informacja, jakie Fnatic ma na mapie. Znaczy dobra, no w teorii wiedzą, że jeszcze tutaj z mida przez to smoka nikt nie wyszedł, tak? To też wiedzą. Co nie ma faktu, że na przykład tutaj mogą być po prostu cały czas gotowi, żeby tego mida przebić.
We've got Judge, Guardians. Look at this rotation bite as well. Four players now on the A site.
No kurde, ale... Ale to przestali zawodnicy N R G.
Coming across, it's just Judge in hand has to find an absolute miracle here.
Poza B, gdzie jest tylko, tylko Boaster.
Tucks in towards the corner. He's hoping some help here.
Gra z Judge'em na blisko, no może, może być zaskoczeniem.
There's no signs of life on A. It's all coming towards B. Boaster, is there anything you can do to deny this? He takes a stab, but he only takes one.
Jeden kill.
The floodgates open sides there.
Jeden kill to i chyba i tak nie najgorszy wynik.
Som is now slumming up towards heaven, and they look none the wiser. He's done so well there, breaking even the closest rotations.
Som się dopiero na górę i tak wygra ten pojedynek, wygrywa nawet ten pojedynek po raz drugi.
Som is absolutely on it. Just Alpha and Kaajak, the last two to find.
dziesięć sekund, no ale spike zaplantowany.
And this is a different beast.
dwa na cztery.
I don't think Fnatic ever thought they'd face something like this, but N R G are looking Like a cut above the rest.
Alfa Kajak, żadnego utila. Okej, Kajak łapie jednego, ale Alfajer zaraz się podpalił.
Just Kaajak has to try and stand. It is a blowout.
Mm.
thirteen. Kaajak has to try and
Jedyne imo, co tutaj mogli Fnatic, zawodnicy Fnatic zrobić troszeczkę lepiej, przynajmniej spróbować. Nie wiem, czy ja na miejscu tutaj Alfajera teraz bym pikował. Bo tak, Kajak teraz jakby zabił jednego, ale Silka jakby był dosyć daleko od tej sytuacji, żeby tak uznać, tak jak teraz Alfajer zrobił, że może nikt go tutaj nie będzie holdować. Ja bym nie używał kwiatka na jego miejscu. No on się po prostu holdował w tym smoku, chował się. I jak Kajak by już tutaj podchodził na heaven, tak, żeby łapać kontakt, żeby wszyscy się na niego musieli odwrócić, to bym wtedy w timing spróbował wyjść. Więc ja tutaj troszeczkę zachęcam pod to, żeby właśnie po prostu Alfajer zbejtował wręcz Kajaka. Bo to matematycznie było dwa na cztery. Tak? Nie, w sumie chyba było dwa na trzy. Było dwa na trzy. Więc Kajak sobie tutaj podchodzi, robi to na głośno, te dwie osoby się tutaj w niego patrzą, czy chociaż jedna. I tutaj łatwo doszło, mogłoby dojść do sytuacji, gdzie po prostu byłoby jeden potem na dwa. Zakładam, że właśnie tutaj ten bait oraz potem to niespodziewane wyjście od Alfajera zabija tę dwójkę, więc no, imo dwa na jeden na dwa jest lepsze niż dwa na cztery. A ten pick od Alfajera był kompletnie useless i zostawił Kajaka w sytuacji, gdzie on już kompletnie, no w sensie wszystko o nim wiedzieli. Wiedzieli, gdzie jest, jaką ma broń. Alfajer był jedyną zmianą, o której N R G nie wiedziało i to zwalił. Żeby nie było, takie wyjście, tak, przez smoka losowo, no też by było w kij ryzykownej, też by się to nie musiało udać. A tak idąc czystą kalkulacją, wydaje mi się, że tutaj to zaskoczenie od Alfajera mogłoby przynajmniej dać więcej niż to, że on tutaj wyszedł po prostu przez tego smoka, który jest jeszcze rzucony bardzo dobrze. Bo tutaj nie ma żadnej wypukłości, przez którą Alfajer może wyjść w kilka stron naraz, nie? To jest złączony po prostu na tym wyjściu, więc nieważne gdzie wyjdzie, to jest ten sam kąt do holdowania.
stand. It
No cóż, pierwsza mapa leci na konto N R G i tak szczerze zasłużenie. Zasłużenie N R G grało bardzo szybko i też bardzo skutecznie. Więc no G G dla nich, pierwsza mapa ląduje na konto N R G.